W podpunkcie A dany jest czworościan foremny, którego krawędź ma długość pięć centymetrów. I taki czworościan foremny zbudowany jest z czterech trójkątów równobocznych o boku długości pięciu centymetrów. I wyznaczamy pole powierzchni całkowitej tego czworościanu, korzystając ze wzoru na pole trójkąta równobocznego. Czyli mamy pole całkowite jest równe cztery ściany boczne, pięć do potęgi drugiej pierwiastek z trzy przez cztery. Czwórki nam się skrócą, czyli mamy dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech centymetrów kwadratowe. Natomiast w podpunkcie B dany jest czworościan foremny, którego krawędź ma długość A, czyli nie znamy jej. No i wiemy, że pole powierzchni całkowitej czworościanu jest równe czterdzieści dziewięć pierwiastków z trzech. Stąd możemy otrzymać, że mamy cztery ściany boczne, czyli cztery razy a do potęgi drugiej pierwiastek z trzy przez cztery i to będzie równe czterdzieści dziewięć pierwiastków z trzech. Dzielimy obustronnie przez pierwiastek z trzech, bo tutaj czwórki nam się skrócą. Zostaje a do potęgi drugiej jest równe czterdzieści dziewięć, czyli a będzie równe siedem. No i czworościan ma sześć krawędzi, każda z tych krawędzi ma długość siedem centymetrów i obliczamy sumę długości tych krawędzi, czyli sześć razy siedem to nam da czterdzieści dwa centymetry.